Witajcie na kanale Księżycowych Ludzi. To nie jest łatwe, żeby być tutaj i mówić do Was, ale żałoba nigdy nie jest łatwa. Jestem kobietą, która straciła kogoś bardzo ważnego w moim życiu. Nie będę tutaj o tym wszystkim opowiadać, ale wiem, jak wygląda życie po stracie. Ten kanał nie powstał po to, żeby uczyć. Powstał po to, żeby nie zostać z tym wszystkim samemu, w ciszy. Jeśli jesteś w żałobie, możesz tutaj być. Być dokładnie takim człowiekiem, jakim jesteś na ten dany moment. Jakim masz siłę, żeby być. A jeśli jesteś obok kogoś, kto właśnie przeżywa stratę, być może znajdziesz tutaj słowa, które pomogą być ci bliżej tej osoby. Nie obiecuję, że będzie lżej, ale obiecuję, że będzie prawdziwie. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście ze mną.